Cześć, witajcie, ja jestem Franek, dziś nagrywam Brawl Stars z moim kolegą.
Siema.
I to nie jest konto Ronaldinho, bo je straciłem i dajcie mi mlecz też straciłem.
Ale Franek zostało spokojnie.
I tak, na szczęście zostało. No i teraz gramy na nowym koncie. No nie wiem czemu, ja nie chciałem po prostu, ale nawet ja nic nie klikałem, żeby to się odinstalowało, no nie wiem po prostu. I w ogóle musimy grać zbiory klejnotów, a ja tak nie lubię tego trybu.
Kto by go lubił?
No może ktoś z was lubi, ale ja naprawdę. To jest...
Dla nas jest po prostu słaby.
Tak, bo po prostu no...
Dla nas jest wkurzający.
Tak, ja po prostu jeszcze muszę grać szelką, bo nie mam nity.
Nas wkurza go. Ja mam nita.
No bo ja musiałem jeszcze przygotować kamerę i on w międzyczasie grał, ale... W ogóle Gabrysia możecie kojarzyć z poprzedniego kanału.
Yeah.
No, ale nie wiem.
Z jednego lub dwóch filmików.
Okej, my mamy już 8, oby ta szelka nie zginęła.
Po 15 latach nagrywają razem filmiki.
Dobra,
O nie, o nie! O shi! Nie, nie, nie! By to ciasna zaklepa. O, no proszę, na hita. Ale czemu nie mogę go skosić?
Dobra. I mamy wygraną.
Czemu nie mogę go skosić? A my i przegraną. Dawaj teraz go koś! No Jezus Maria! No, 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 no!
Dobra, więc teraz sobie otworzymy tą skrzynkę.
Limo, limo, limo.
I odbieramy nitę. Już mam dwóch zadymiarzy, szelkę i nitę. W ogóle teraz fajnie to odblokowuje się postacie.
No.
Więc no tak, fajnie, nie?
Co? Odblokowałeś nową postać.
Dobra, i mamy nitę, ale no w sumie dobra, zagram tam nitą.
XD.
A jeszcze w karnecie, ale tego Big Box, a jeszcze w ogóle to, ale tego Big Boxa, co mamy w karnecie, to ten. Szkoda, że też nie ma 55 megaboxów, to by było fajne. Ej, patrzcie, ile mam monet, w ogóle śmiesznie trochę. Okej, zagram sobie nitą i zaraz sobie otworzymy kolejne skrzynki. I tego Big Boxa otworzę. Okej, nitą niedawno nie grałem, szelką zresztą też. Bo na tym koncie Franek to ja gram raczej teraz Leonem, Krukiem lub Byronem.
O, Byron jest fajny.
No, ale...
Lecz jak jest nim przeciwnik, no to jest wkurzający. Bo on jest taki dobry, ten Byron.
No ja jeszcze O Jezu, 80 HP ma też miała. Ale dobra, ja się muszę w ogóle nauczyć tym Byronem grać, bo co dopiero go z Big Boxa trafiłem i jeszcze do końca nie umiem, ale... Okej, ta szelka trochę już, w sensie prawie już dwa razy zginęła.
Fuck.
Poko zginął. Niech ona zbierze to.
Jezus Maria, nie mam szans. Z takimi nubami gram.
O Jezu, dobrze Poko uleczył ją. Dobra, to...
No Jezu.
Ej, ta szelka serio ciągle prawie ginie, ale jakimś fartem, no jakimś fartem się utrzymuje na nogach żywo.
<laughs> Nieśmiertelnik numer 1.
<laughs> Dobra, ona ma 9, Poko ma 1, więc
Oż ty. Ty, on mnie chce... Ej, mam 7 i chcą mnie skosić.
żeby ta szelka po prostu nasza nie zginęła.
Ej, miałeś kiedyś 1 HP w Brawlu?
Miałem dużo razy.
Ja też.
Najczęściej mam na zadymie. Dobra, to mamy kolejną wygraną.
No to ja miałem, ale...
Okej. I sobie otwieramy. O, w ogóle
Dzięki za odpychnięcie i teraz ja muszę się bać.
po tej najpierw otwórzmy tą skrzynkę. Okej, tu mamy punkty mocy. Teraz ta mała skrzynka.
Holy moly.
No nie, nic nie będzie naprawdę.
There is
No. El Primo, dobra, mamy El Primo w ogóle z dwójki. I napiszcie, czy wam się podoba te nowe, jak się odblokuje postać, bo mi się to podoba bardzo. Brać El Primo nie, no chyba wezmę Nitę, bo chyba... I
No nic mi się dobrze wbija pucharki.
w ogóle to sobie i w sensie po tej grze będziemy
Ale ładne.
mieli, no jak to się nazywa, solo i duo. Więc będziemy sobie grać.
Odblokowałem już.
Ty masz już solo i duo? Masz, dobra. To będziemy mogli zagrać zaraz na duo.
Rosa.
Rose masz. Ja mam El Primo, ty masz Rose.
No ale nie chce mi się grać na Rosie.
Okay. A grasz teraz solo?
Nie, teraz gram z...
Zbiory grasz?
Kurczę. No, ja zapomniałem zmienić.
O nie, coś miałem laga, nie mogłem chodzić. Ale dobra.
Wpiszcie w komentarzach to w ogóle jak coś Swoje ID, to was dodamy z chęcią.
Tak, ale no w ogóle nie dodamy wszystkich, bo byśmy nie dali rady, ale będziecie mogli dołączyć do klubu naszego. Zrobimy nowy i będą dwa kluby.
Piszcie.
Elita Brawla i zrobimy jakiś nowy i będziecie po prostu mogli wybrać, do którego chcecie. Jeszcze nie, może zrobimy filmik Team Franek Yty. No to myślę, że będzie dobra nazwa. Okej, mamy w ogóle
Ty, ten Colt chce mnie zabić, ale dobra, misiu mój go zabił.
Okej, mamy 11. Dobra, i mamy wygraną.
Ryb. Rip. Ty masz być rip. Ty masz być rip, powiedziałem.
Okej, nie, dobra. Okej, odblokujemy to wydarzenie.
Dziękuję.
Okej. I my się widzimy, jak zrobimy, jak wbiję po prostu już kilka pucharków.
Brrrm.
Okej, jesteśmy po cięciu. No, za dużo pucharków nie wbiłem, bo tylko jeden, ale no, przez to, że mnie po prostu wyrzuciło z gry. I po tej grze będę po prostu, w sensie, no, musimy zakończyć już odcinek, żebym mógł jeszcze nagrać, żebym mógł dla was nagrać jeszcze jeden może dzisiaj, zobaczymy, więc to było na tyle, więc pa pa!
Nara.